Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na temat naszej makiety fantasy, naszej średniowiecznej makiety, chociaż właściwie można by ją było nazwać na wiele innych sposobów. Dzisiaj bardzo malutkie zamówienie teoretycznie, bo są to figurki, te przynajmniej, które przyszły z zamkiem. Zamek poszedł do mycia. Nie wyobrażacie sobie, jakie tam były, że tak powiem, tony kurzu, pajęczyny i różne inne rzeczy. Jak się okazuje, taki zestaw wolno stojący może być odwiedzony przez pająka. Więc mamy tutaj figurki, które były kupione z tym zestawem. Tutaj mamy jakieś trzy dodatkowe jeszcze figurki, które były kupione z drugim takim zestawem. Bo powiem Wam szczerze, że kupiłem aż dwa takie same zamki, żeby stworzyć z nich coś ciekawego, a trzeci jest już w drodze, także zobaczycie trzy identyczne zestawy, które są fenomenalne i będziemy patrzeć po prostu na to, co można z nimi zrobić. I teraz patrząc od lewej, tutaj znowu wchodzimy w świat Ninjago. To są fenomenalne figurki, te tutaj takie wężonowe, spróbujemy, przepraszam za kamerę, troszkę przybliżyć. Piękna figurka, naprawdę fajnie wygląda. Myślę, że jeżeli chodzi o Ninjago, zostanę z żółtymi główkami, żeby trochę oddać ten klimat. Zastanawiałem się bardzo długo, dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie, czy Ninjago będzie pasować do naszej po prostu makiety fantasy. Ja uważam, że tak, długo się przed tym broniłem, bo myślałem, że trochę to nie będzie pasować, ale wydaje mi się, że jak, jako tacy jacyś wojownicy zza oceanu, to ma to szansę się pokleić, jeśli chodzi o narrację. Tutaj przyszła figurka bez główki, to jest taki bardzo ciekawy hełm, ale on też może być użyty właśnie do takich jakichś orków, do takiej nacji, która wywodzi się bardziej właśnie z takiego plemienia wężów, wężowatych, czy jakichś, nie wiem, może orków wężowatych stworów. Także fenomenalna część, super element. I tutaj jest jeszcze jedna rzecz, która robi robotę, bo to jest taka, nie wiem jak to nazwać, zbroja, taki naramiennik, świetnie wyglądający, też był dołożony, więc stwierdziłem, że po prostu muszę mieć ten element. Wygląda naprawdę dobrze. Jest to oryginalny element Lego. Tutaj zawsze jak szukacie części, sprawdzacie, czy są oryginalne, to trzeba popatrzeć z każdej strony. Przeważnie od wewnętrznej strony mamy te takie nadruki. To, co mamy jeszcze tutaj, to mamy piękną figurkę takiego właściwie stwora. To jest chyba albo Ninjago, albo Nexonites, ale wydaje mi się, że chyba Ninjago, więc muszę, muszę po prostu sprawdzić, bo nie pamiętam, nie mam pojęcia. Tu jest dość ciekawa figurka z pięknym torsem takiego wojownika. Główka niestety, jak widzicie, dość mocno ucierpiała, więc jest porysowana, zarysowana, prawdopodobnie też pogryziona, więc trzeba będzie po prostu kiedyś, jeżeli będę chciał dokładnie tę figurkę reanimować, no to zamówić taką głowę, żeby on wyglądał jak taki wojownik, ale kolory są piękne i tors też jest niesamowity. Z tyłu zobaczcie, Mamy genialny nadruk, tutaj jakieś flaszki, jakiś shuriken, jeśli dobrze pamiętam. No on trochę wygląda jak taki e, D and D japoński e, rabuś, może jakiś podróżnik, e, który szuka przygód. Także to będzie na pewno ciekawa figurka. Tutaj mamy Ninjago, tylko nie wiem, co to jest, bo powiem Wam szczerze, te uniwersa Ninjago i Nexo Knights są tak duże, że ja po prostu nie wiem, kto jest kim. W każdym razie z Google Lens jest taka aplikacja na telefonach Google, które mają Google, można sobie wyszukiwać bardzo łatwo te figurki i je identyfikować. Ja stwierdziłem, że to będzie jakiś taki stwór, który będzie miał jakąś ważną funkcję, bo on świetnie wygląda, jest taki zielony. Tutaj jest tors do tej głowy węża, też przepięknie zrobiony, pięknie zdobiony. To jest też ładna figurka, naprawdę mi się podoba. Z tyłu jest nadruk taki trochę, wiecie co, no niestety starty, ale no co zrobić tutaj, yy, figurki niektóre już mają swoje lata. No i są jeszcze trzej wojownicy ninja, to są bardzo tanie figurki. Jeśli chodzi, to, to wiadomo, że to są nasi główni bohaterowie, nie wiem, który jest który. Możecie napisać w komentarzu, który to jest niebieski, tam jest Cole, Jay chyba i ktoś tam jeszcze. W każdym razie do armii jakiejś takiej właśnie ninja będą naprawdę bardzo dobrze pasować. Mamy tutaj też dwie katany, więc tak to wygląda. Jest to dosyć ciekawy, dosyć ciekawy zestaw, więc poszerzają oni w pewnym sensie naszą tutaj armię. Myślę, że wojownicy ninja, których tutaj użyjemy, będą może na przykład w D and D bardziej nazywać się jakimiś mnichami, albo mm, zobaczymy, czy jest jakiś taki odpowiednik. Wiem, że na pewno jest mnich, a no ale oni nie noszą broni, więc to jest, to jest taka jakby trochę różnica. Więc tak to, tak to wygląda. Na chwilę obecną nasza armia się powiększa. Tutaj, jeśli chodzi o Ninjago, też będzie trochę więcej figurek, także zapraszam Was do oglądania, żebyście byli na bieżąco, no i do subskrybowania mojego kanału. Dzięki Wam bardzo za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!